Trwają wakacje, trwa też nasz letni cykl Karlik on Tour. To nasze małe wycieczki po Wielkopolsce elektrycznymi modelami Volvo. Zawsze planujemy je w taki sposób, aby tam i z powrotem dojechać bez ładowania baterii. Zabieramy Państwa do miejsc, w których możecie Państwo odpocząć, naładować swoje baterie i obcować z naturą. Jednym słowem, pobyt w stylu Lagom. Volvo E C czterdzieści to jeden z czterech elektrycznych modeli w gamie Volvo. Różni się nieco na tle innych modeli, bo ma dość oryginalną bryłę, może się podobać. To samochód idealny do miasta, ale też super komfortowy i bardzo wygodny w trasie. Samochód bardzo intuicyjny. Nawet ktoś, kto wsiądzie do niego po raz pierwszy, nie powinien mieć problemu z prowadzeniem. Zasięg tego crossovera na pełnej baterii to pięćset pięćdziesiąt dwa kilometry. Jeśli chodzi o nawigację, po wpisaniu celu ona automatycznie przelicza stan baterii i informuje o tym, jaki ten stan będzie po dojechaniu do celu. Jeśli samochód wymaga ładowania, nawigacja też, ym, automatycznie przelicza trasę i wskazuje lokalizację, ym, najbardziej optymalnej ładowarki. Wiedziałam, że Państwa dziś zaskoczymy tym miejscem, ale pierwsze wrażenie jest takie, że nie sądziłam, że aż tak bardzo Państwa zaskoczymy. Jeśli myśleliście Państwo, że trzeba wyjechać za granicę, żeby trafić do skandynawskiej wioski, to wcale tak nie jest i dziś to udowodnimy. Agata, zawsze pada pytanie, skąd ten pomysł?
I to jest najtrudniejsze pytanie. Sama do końca nie wiem, w którym momencie się to zrodziło. Wiem, że gdzieś był moment, że chcieliśmy wyjechać do Norwegii, ale jednocześnie nie chcieliśmy. Baliśmy się, to jest jednak obcy kraj, obca kultura. No tu mamy rodzinę, tu mamy przyjaciół, wszystkich bliskich. Poza tym to, co nas tam urzekło, to ci Norwegowie mieszkający w lasach, gdzie wjeżdża się dwa trzy kilometry w las i nagle stoi dom. No tam byśmy tego nie osiągnęli. Tam na pewno skończylibyśmy w mieście i o takim życiu moglibyśmy pomarzyć. Więc gdzieś w którymś momencie zrodził się pomysł, żeby tę Norwegię przenieść sobie tutaj, na nasz rodzimy grunt. E, zwłaszcza, że ta architektura norweska, skandynawska, ona fajnie wpisuje się tutaj e, w te wiejskie środowisko.
Tę historię w dodatku opisałaś w książce.
Tak, to jest tutaj moje najnowsze dziecko, Historia kolorowej wioski. Książka jest z myślą o dzieciach, natomiast myślę, że dorośli też znajdą coś dla siebie.
I bardzo takie charakterystyczne miejsce to, w którym teraz jesteśmy. Wielka stodoła, czy duża stodoła, tak?
Duża stodoła, wielka stodoła, to jest takie serce naszej agroturystyki. Tu też odbyło się nasze wesele. Um, chcieliśmy mieć takie miejsce wspólne dla gości, zwłaszcza kiedy przyjeżdżają większe grupy i szukają takiego miejsca, gdzie mogliby usiąść, pobiesiadować, e, pobawić się. Z myślą o dzieciakach są też gry. Zresztą dorośli też bardzo chętnie z nich korzystają. No widać, że stodoła cieszy się powodzeniem, zwłaszcza w te ponure, deszczowe dni jest bardzo przytulnie.
Budynki zaczęły pojawiać się jak grzyby po deszczu, domki, stodoła, wiata na wielkie ognisko, a każdy w pięknym kolorze. I tak to jest, prawda? W waszej wiosce.
Staramy się. Staramy się, żeby właśnie tak to wyglądało.
I oczywiście zwierzęta są.
No to zacznę najbardziej przyziemnie, czyli kury, koty, kozy. E, idąc dalej kucyki szetlandzkie, ulubieńcy małych dzieci. Trochę dalej kucyki fiordzkie, no i tutaj nasze creme de la creme, czyli renifery. Okay.
Wchodzimy już w las po prostu.
Wchodzimy w las, tak. Część już bezdyskusyjnie leśna. Ciekawe jest tutaj to, że ta część różni się kompletnie od tej drugiej, gdzie mamy sosenki, sucho i piasek. Tu natomiast mamy drzewa liściaste, gęste i jest dosyć wilgotno. I tutaj jest schowany nasz największy domek, Roros, inspirowany miejscowością w Norwegii.
Teren sprawia wrażenie bardzo dużego i te domki nie są obok siebie.
Nie są obok siebie. Mamy ponad osiem hektarów, a w tej chwili tylko sześć domków. Oczywiście w planach jest jeszcze kilka. Natomiast naszym celem jest to, żeby domki nie były jeden przy drugim. Niektóre są bliżej siebie, są zrobione z myślą o znajomych, grupach znajomych, ale na tyle daleko, żeby w razie gdyby mieszkali tam zupełnie obcy ludzie, nie wchodzili sobie w drogę.
Domki są ilu osobowe?
Dwa dwuosobowe, ale dopuszczamy możliwość noclegu z dziećmi, dwa czteroosobowe, jeden sześcio i tutaj nasz największy dziesięcioosobowy domek.
To jeszcze tylko zapytam Cię o kwestię wyżywienia. Jak to u Was wygląda?
Z naszej strony śniadania dostarczamy do domków. Mamy śniadanie klasyczne, dietę wegańską, wegetariańską. Jeżeli goście mają jakieś specjalne potrzeby, staramy się dopasować, chociaż wiadomo, nie zawsze jesteśmy w stanie. Jeśli chodzi o obiady, to można ugotować. Każdy domek ma aneks kuchenny w miarę wyposażony. Jednak większość gości korzysta z lokalnych firm, które dowożą jedzenie na nasz teren.
Połowa wakacji za nami, a to oznacza, że też połowa cyklu Karlik on Tour za nami. To jest już piąty odcinek. Mam nadzieję, że się Państwu podobał. Życzymy Państwu pięknego, słonecznego sierpnia i na kolejne odcinki zapraszamy w każdy piątek do końca wakacji.